Za mną wreszcie nowy Neo QLED. Zobaczymy, co ta nowa seria od Samsunga pokaże. Od tego Samsunga, który robił przecież naprawdę bardzo dobre telewizory na matrycy VA. Tylko że to nie ma matrycy VA. To jest IPS. Samsung. Co się stało? Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na morele TV. Jako że pięknie siedzę na podłodze, to oznacza to tylko jedno, czyli zapraszam was do następnej recenzji następnego telewizora. W dzisiejszym odcinku model QN90A przeznaczony na rynek europejski oraz azjatycki, co jest bardzo ważne, za chwilę wytłumaczę dlaczego, z serii Neo QLED. Neo QLED od QLEDa różni się praktycznie tylko i wyłącznie tym, że mamy tutaj podświetlenie mini LED, czyli jest tutaj bardzo dużo takich małych LEDów, które to później są podzielone na daną ilość stref. W tym akurat przypadku mamy 576 stref i oznacza to, że każdą z tych stref indywidualnie możemy rozjaśnić albo ściemnić, aby uzyskać lepszy obraz. Jednak na samym początku muszę powiedzieć moim zdaniem najważniejszą rzecz. Jeśli widzieliście jakąkolwiek zagraniczną recenzję telewizora, który nazywa się QN90A od Samsunga, to najlepiej, abyście o tej recenzji po prostu zapomnieli, chyba że recenzent sprecyzował, że ma europejski model na IPS-ie. Jest to bardzo ważne, ponieważ w rzeczywistości widzieliście recenzję całkowicie innego produktu. Pomimo tego, że obydwa telewizory nazywają się identycznie QN90A, to ten na rynek europejski, który kupicie w Polsce, jest całkowicie innym telewizorem niż ten, który kupicie poza Europą. Na rynku europejskim jednak istnieją oczywiście telewizory na VA, Neo QLEDy, ale one wtedy nazywają się między QN91A a QN95A. O tym sobie również porozmawiamy w recenzji, bo jest to bardzo ważne. Nie przedłużając dłużej, zapraszam do subskrybowania kanału, abyście nie ominęli następnych materiałów, ponieważ już wkrótce będzie materiał, w którym to porównam Neo QLEDa do OLEDa. W takim razie zapraszam do oglądania. Zaczynamy od wyglądu i jakości wykonania. Wygląd jest taki, jak każdy widzi. Chude ramki na ekranie, zaskakująco chuda jak na telewizor LCD z pełnym lokalnym wygaszaniem obudowa oraz metalowa i zaskakująco solidna podstawa, ale niestety łącząca się z telewizorem za pomocą plastikowej części. W dolnym prawym rogu ukryte jest logo Samsunga, a tył pokazuje nam standardowy montaż VESA, rowki, które podobno mają posłużyć za poprowadzenie w nich przewodów oraz oczywiście wycięcie na wszystkie porty. Jak już o portach mówimy, to dostajemy 4 HDMI, w tym 3 HDMI 2.0 oraz 1 HDMI 2.1. Co ważne, HDMI numer 3 posiada wsparcie dla eARC, dwa porty USB, wejście na kabel optyczny, Ethernet oraz złącza antenowe i miejsce na moduł CI. Dla ciekawskich Samsung nadal nie wspiera Dolby Vision. Jakość wykonania jest dobra, w moim egzemplarzu nie mam się do czegokolwiek przyczepić. Dostajemy solidny i minimalistyczny telewizor na równie solidnej podstawie, która chociaż może nie wyglądać na wystarczająco dużą, to w rzeczywistości idealnie spełnia swoją rolę.
Samsung dał nam też trochę miejsca na umieszczenie tam jakiegoś soundbara, który tutaj moim zdaniem będzie potrzebny, ale o tym za chwilę. Teraz musimy przejść do znacznie ważniejszego tematu, czyli do obrazu i wykorzystanej tutaj matrycy. Telewizor ten używa panelu produkcji BOE, który w menu serwisowym opisany jest jako 55B1AU9TA. Jest to panel ADS, czyli można powiedzieć taka nazwa własna producenta, która w rzeczywistości oznacza nic innego jak zwykły panel IPS. Potwierdzeniem tego, że mamy do czynienia z IPS-em, jest oczywiście sama nazwa panelu, którą jesteśmy w stanie wyszukać, moje zdjęcia makro, które pokazują rozkład ADS-a właśnie, lub to, co potwierdza wszystko, czyli pomiary i testy. Kontrast na tym telewizorze wynosi okolice 1920 do 1 w polecanym trybie film, a natywnie, jak wyłączyłem w menu serwisowym lokalne wygaszanie, zmierzyłem kontrast na poziomie 1400 do 1. Co ciekawe, w trybie gier po podłączeniu do PC-ta wydaje się, że local dimming działa agresywniej, gdyż kolorymetr pokazał mi kontrast na poziomie 8800 do 1. W idealnej sytuacji, gdy zmierzyłem idealną biel oraz idealną czerń na wyłączonym podświetleniu, oczywiście kontrast był nieskończony, jednak taka sytuacja ze względu na zbyt małą ilość stref wygaszania nie będzie miała często miejsca i w praktyce zawsze będziecie widzieć kontrast, który podałem Wam powyżej. Ale na spokojnie, zacznijmy właśnie od tego lokalnego wygaszania, bo to właśnie to jest to kluczowe ulepszenie serii Neo QLED względem QLEDów. Cały telewizor posiada podświetlenie mini LED i z tysięcy małych LEDów stworzono dosłownie 576 stref w modelu 55-calowym, które to telewizor jest w stanie podświetlić lub wygasić w zależności od tego, co dzieje się w danej strefie. W teorii powinno to działać idealnie. Jeśli w danej strefie jest słońce, które powinno nas razić, to będzie ono rozjaśnione, a jeśli akurat w tej samej klatce po drugiej stronie jest jakaś bardzo ciemna uliczka, to ta uliczka będzie wygaszona, aby uzyskać szerszy zakres jasności na przestrzeni tej samej klatki. W praktyce jednak w testowanym modelu na matrycy IPS widzimy problemy, z którymi ja miałem do czynienia od kilku lat, odkąd testowałem monitory na lokalnym wygaszaniu na IPS-ie właśnie. Największym problemem takiego rozwiązania jest to, że natywny kontrast IPS-ów, a co za tym idzie ich możliwość blokowania podświetlenia, są bardzo słabe, tym bardziej jeśli światło pada na kryształy pod kątem. Ta właściwość tych matryc powoduje to, że widzimy tak zwany blooming, czyli widzimy światło, które wypływa ze strefy podświetlonej na strefę, która powinna być wygaszona. Daje to takie nieprzyjemne uczucie, jakby na granicy dwóch stref o różnym podświetleniu coś było podświetlone i jaśniejsze, a w rzeczywistości powinno być naturalnie czarne i nasz mózg to wychwytuje. Problem ten ze względu właśnie na specyfikację IPS-ów jest absurdalnie wręcz podkreślony, kiedy patrzymy na telewizor spod nawet małego kąta w okolicy 30 stopni. Wtedy blooming wręcz wylewa się na cały ekran i obraz wydaje się wyblakły. Problemy, o których mówiłem jednak, nie występują w dzień, czy też w bardzo jasnym pomieszczeniu. Blooming i słabszy kontrast jest widoczny głównie w nocy i w bardzo ciemnym pomieszczeniu, kiedy to nasze oczy przyzwyczajone są do ciemności.
W dzień zaś, przez to, że nasze źrenice są bardzo małe i wpuszczają do środka oczu bardzo małą ilość światła, wydaje się, że czerń na tym telewizorze jest wręcz idealna, a jego maksymalna jasność jest w stanie przebić nawet jasność wpadającego do środka słońca. Więc ten kontrast ogromnej jasności tworzy w ciągu dnia na tym telewizorze obraz, który wygląda tak dobrze jak nigdy. Trochę się pośpieszyłem. Zanim przejdziemy dokładnie do rozmawiania o ogromnej jasności tego sprzętu, wróćmy do dokładnej specyfikacji. Pierwszą rzeczą, którą od razu zrobiłem, to zmieniłem okropny tryb dynamiczny, w którym to przychodzi telewizor prosto po wyjęciu z pudełka i który to okropnie przekłamuje kolory, ma okropną temperaturę barwową, na tryb film, który to jest najlepszym dostępnym trybem w tym telewizorze. W tym trybie dostajemy prawie idealną temperaturę barwową, praktycznie idealne przekłamanie wobec gamuty sRGB, gdyż jesteśmy w stanie właśnie odwzorowanie tego akurat trybu tutaj włączyć i średnio dobre pokrycie przestrzeni, które dobija do 91% pokrycia DCI-P3. To, co jest jednak rzeczą najważniejszą, to maksymalna jasność tego telewizora, która to tworzy z tego sprzętu najlepszy telewizor do użytkowania w ciągu dnia, jaki testowałem. Ale nadal będę polecał zainteresować się modelem na matrycy VA, a nie IPS, ale dlaczego tak uważam, powiem pod koniec. Wracając jednak do maksymalnej jasności, trzeba sobie powiedzieć, że dostajemy telewizor, który dosłownie przezwycięża słońce wpadające do mojego pokoju przez dwa duże drzwi balkonowe. Ten telewizor działa wręcz idealnie w bardzo jasnych pomieszczeniach, do których wpada ogromna ilość światła lub w miejscach, które ustawiane są obok nawet największych okien i drzwi balkonowych. Wrzucenie do środka podświetlenia z mnóstwem mini LEDów wyciągnęła jasność tego telewizora na taki poziom, że naprawdę niedaleko mu do produktów od Samsunga, które są przeznaczone do użycia na tarasie czy w ogrodzie. Tak, istnieją telewizory do oglądania ich na zewnątrz, w świetle słonecznym i podaję ten przykład tylko po to, aby łatwiej zrozumieć, jak jasny jest to telewizor i jak dobrą jasność jest w stanie stabilnie utrzymać, gdyż o stałej jasności tutaj mówimy, nie o żadnych pikach, które znikają po sekundzie. Niestety jednak, jak mówiłem wcześniej, ta genialna jasność działa w dzień i w bardzo jasnych pomieszczeniach, ale w nocy widzimy tutaj problemy panelu IPS i zbyt małej ilości stref wygaszania. Co ważne, telewizor ten nie jest flicker free i zgodnie z sensorem Nvidia LDAT jesteście w stanie zauważyć, jak wraz ze zmianą jasności widzimy coraz to większe piki PWM, które to kontrolują jasność tego telewizora. Pokrótce porozmawiamy również o równomierności podświetlenia. Podświetlenie bieli oraz jasnych szarości jest na moim egzemplarzu bardzo dobre, z bardzo małym spadkiem jasności przy krawędziach. Jednak najciekawsza dla mnie jest nierównomierność czerni, gdyż to zawsze był problem na IPS-ach. Samsung oczywiście nie pozwoli nam wyłączyć lokalnego wygaszania, więc wygląda to idealnie, gdyż wszystkie inne czarne strefy są po prostu dosłownie wygaszone. Ale nie ze mną takie numery, gdyż mają dostęp do menu serwisowego, a ja znam te sztuczki, jesteśmy w stanie lokalne wygaszanie wyłączyć i naszym oczom ukazuje się równomierność czerni podczas normalnego użytkowania, gdyż jak cokolwiek oglądamy, to oczywiście telewizor ma włączone podświetlenie. Równomierność czerni jest taka, jaka się spodziewałem, czyli słaba. Widzimy tradycyjny dla paneli IPS tzw. IPS Glow oraz eksponowanie Przez słaby kontrast, bleeding. Przejdźmy więc do pozostałych benchmarków i zacznijmy od smużenia obrazu oraz input laga. Ze względu na migotanie, o którym wspomniałem przed chwilą, nie jestem w stanie zrobić mojej pełnej tabeli czasu reakcji pikseli, więc trzeba było zakasać rękawy i za pomocą oscyloskopu oraz sensora jasności zweryfikować kilka rzeczy manualnie. Zmierzyłem przejścia szarości od 0% do 100% ze skokiem co 20 i uzyskałem najszybszy czas reakcji pikseli na poziomie 4,1 milisekundy oraz najwolniejszy na poziomie 7 milisekund. Co ciekawe, przejścia z idealnej czerni do ciemnej szarości pokazują overshoot, który udało mi się nagrać podczas grania w Spidermana. Ta jaśniejsza smuga podczas ruchu za rękawem Spidermana to właśnie widoczny overshoot, czyli przestrzelenie kolorów przez piksele, które zbyt szybko chciały zmienić swój kolor i zapomniały, że już dawno powinny zacząć hamować, a one nadal pędziły w górę, przez co zamiast do ostatecznego koloru pojechały aż do odcienia znacznie jaśniejszego, który widzi nasza kamera i nasze oczy. To akurat jest bardzo ciekawe, ponieważ panele IPS pod względem czasu reakcji pikseli są znacznie bardziej kompletne i mają lepszą średnią niż panele VA, których to normą jest podbijanie napięcia dla ciemnych przejść ze względu na ich standardowe smużenie tych kolorów. Co miałbym jednak nie mówić, poza tym overshootem, który zobaczymy w niektórych produkcjach, dostajemy topowy czas reakcji pikseli, który będzie działał bardzo dobrze zarówno w 60, jak i 120 Hz. Oczywiście nie jest to poziom OLEDowy, ale jak na LCD-K jest to wynik naprawdę dobry. Tak samo dobry jest input lag. W trybie gier mówimy o pełnym input lagu od naciśnięcia przycisku na myszce do zmiany koloru na obrazie na poziomie 18 milisekund w 120 Hz i średnim wyniku 24 milisekund na 60 Hz. Jak na pełny, rzeczywisty input lag jest to bardzo dobry wynik. Obowiązkowo tylko używajcie trybu gier, jak gracie w gry, gdyż w trybie filmowym, bez trybu gry, input lag wynosił już ponad 80 milisekund. Propos gier, to mogę potwierdzić też, że na moim egzemplarzu na IPS-ie po podłączeniu do RTX 3080 przewodem HDMI 2.1 byłem w stanie włączyć G-Synca i nie zauważyłem charakterystycznych dla OLEDów czy paneli VA migotań w bardzo ciemnych kolorach. Przechodzimy do smart funkcji i całej reszty ważnych rzeczy. Samsung postanowił zmienić pilot i teraz dostajemy coś, co dosłownie ma kilka przycisków na krzyż. Jedni taki prosty i minimalistyczny pilot pokochają, inni będą pytać, gdzie jest reszta przycisków. Pilot ten nie ma również miejsca na baterię, a na ich miejsce wylądował akumulator, który to ładujemy za pomocą portu USB-C albo za pomocą panelu umieszczonego z tyłu. Przejdźmy teraz do smart funkcji, gdyż mam do powiedzenia tyle dobrego, co i złego. Zaczniemy od dobrych rzeczy. Tizen, chociaż moim zdaniem wygląda trochę przestarzale porównując do innych systemów, jest tutaj tak responsywny jak nigdy. Ostatnio testowałem LG C1 i śmiało mogę powiedzieć, że szybkość i responsywność całego systemu i smart funkcji na Samsungu jest bardzo, ale to bardzo dobra. Niestety nadal brakuje tutaj niektórych aplikacji, o których ludzie nadal nie mogą się doprosić, jak chociażby brak tutaj zwykłego Twitcha. Z minusów to muszę zacząć od wbudowanego w pilot mikrofonu. Niektóre telewizory z roku 2020 i wszystkie 2021 miały dostać możliwość wyboru asystenta przy pierwszej konfiguracji telewizora.
Do wyboru miał być asystent Google, Bixby oraz Alexa. Ja niestety chyba coś robiłem nie tak, gdyż pomimo szukania tej opcji dosłownie przez godzinę i resetowania telewizora w pełni, nie byłem w stanie wybrać jakiegokolwiek innego asystenta niż Bixby. Telewizor od razu mi ją przedstawiał i nie dawał jakiegokolwiek wyboru. Jeśli ktoś z Was wie, co się stało i dlaczego nie miałem takiej możliwości, a być może zrobiłem coś nie tak, to napiszcie proszę w komentarzu, a razem się czegoś nauczymy. Tylko zaufajcie mi, próbowałem dosłownie każdej rzeczy, którą znalazłem na internecie i nic z tego. Dlaczego więc uważam to za minus? Ponieważ Bixby nie rozmawia w języku polskim i przytrzymanie przycisku mikrofonu odpala nam asystenta, z którym musimy rozmawiać po chociażby angielsku. Oczywiście znajomość języków rośnie i coraz więcej osób sobie z tym poradzi, ale żyjemy w Polsce i asystent Google ma genialne wsparcie naszego języka. Dodatkowo przez to, że musimy porozumiewać się po angielsku, to nie jesteśmy w stanie powiedzieć Bixby, aby na YouTube pokazała jakiś polski film, gdyż nie będzie w stanie zrozumieć polskiego tytułu czegoś, co chcemy odtworzyć. Na szczęście, kiedy wejdziemy w YouTube, a następnie w ich opcję wyszukaj i klikniemy w ich mikrofon, to wtedy przytrzymanie mikrofonu na pilocie aktywuje asystenta YouTube, który to już rozumie język polski i można go w ten sposób używać. Jeśli o głosie mowa, to przejdźmy do głośników i tutaj mogę powiedzieć tylko to, że grają nawet ok, ale jak praktycznie za każdym razem jakość głośników znacznie odstaje od poziomu obrazu, który tutaj dostajemy, przynajmniej w dzień. I jak zawsze polecam zainteresować się zewnętrznym zestawem audio. Raczej każdy musi sam usłyszeć tych głośników, aby zdecydować, czy jest ok, czy też warto zainwestować w coś znacznie lepszego, bo po prostu szału nie ma. O codziennym użytkowaniu i o obrazie w dzień oraz w nocy mówiłem na początku, więc przejdźmy teraz do tego, jak się na tym telewizorze gra. A gra się bardzo, ale to bardzo dobrze. 4K i 120 Hz robi robotę, jeśli mamy sprzęt, który jest w stanie to wykorzystać. Czas reakcji pikseli jest dobry, więc obraz nie smuży, nie licząc bardzo specyficznych przejść, gdzie jest widoczny lekki overshoot, a bardzo dobry input lag nie jest odczuwalny. Do tego wszystkiego dostajemy obraz, który w dzień jest piękny i gry odpalone w trybie HDR wyglądają fenomenalnie, a szersze pokrycie i bardziej błyszczące wykończenie naprawdę podnosi sytość całego obrazu. Bardzo trudno jest mi się tutaj do czegokolwiek przyczepić. W dzień, w jasnym pomieszczeniu ten telewizor to istna bestia do gier. Nie tak dobra jak OLED, jednak tutaj już mówimy o ograniczeniu technologii LCD, która to po prostu nie może być pod tym względem tak dobra jak natychmiastowo działający OLED. Tą samą zależność widzimy też na rynku monitorów. Jednak porównując do OLEDów dostajemy ekran, który jest znacznie, ale to znacznie jaśniejszy i w dzień nieporównywalnie lepiej podkreśla content o szerokim zakresie tonalnym. Jednak w nocy, jak porównamy do OLEDa i tego IPS-a, to tutaj nie ma żadnego porównania. Menu w telewizorze jest proste i chociaż wymaga lekkiego przyzwyczajenia, to dosyć szybko zrozumiemy, co jest gdzie. Jedyne co, to opcje pokroju rozszerzenia sygnału wejściowego, aby w pełni wykorzystać HDMI 2.1 powinny być bardziej podkreślone, gdyż raz czy dwa to rozszerzenie mi się nie włączyło i nie byłem w stanie włączyć telewizora na PC z jego pełną możliwością. Jednak poza tym dostajemy dobre menu, ciekawe, szybkie menu na pasku oraz dodatkowy interesujący pasek, który pokazuje nam podstawowe wartości, gdy jesteśmy w trybie gier.
Czas na podsumowanie i porozmawianie o tym, dla kogo to jest telewizor, a dla kogo on nie jest. Samsung 55 QN90A na rynku europejskim, czyli model na matrycy IPS, pokazuje pazur mini LEDów pod względem absurdalnej, wręcz maksymalnej jasności, która idealnie nadaje się do bardzo jasnych pomieszczeń, jednak połączenie IPS-a oraz lokalnego wygaszania to nie jest najlepsza myśl ze względu na bardzo słaby natywny kontrast oraz bardzo słabe działanie IPS-ów, jeśli chodzi o blokowanie światła pod kątem, przez co widoczny jest blooming i efekt halo wokół stref, które się podświetlają, a efekt ten jest wręcz potęgowany pod kątem, więc w nocy oglądając ciemne treści z napisami trzeba ten telewizor oglądać siedząc tak prosto przed panelem, jak to jest tylko możliwe. A i wtedy niestety widać problem z wylewającym się światłem. Telewizor ten idealnie nada się dla osób, które wiedzą, że z telewizora korzystają tylko podczas dnia lub w nocy mają bardzo mocno podświetlony pokój, gdyż poza kontrastem dostajemy tutaj naprawdę topowe właściwości pod względem obrazu, genialnie skalibrowanego trybu filmu czy właściwości do gier. Jeśli jednak korzystamy z telewizora tak jak większość z nas, czyli trochę w dzień, trochę w nocy, to zdecydowanie, ale to zdecydowanie polecam zainteresować się modelem na matrycy VA, który to na rynku europejskim ma nazwę między QN91A a QN95A. Telewizor ten na matrycy VA ma dosłownie identyczne wartości pod względem jasności czy właściwości do gier i odwzorowania barw, jednak poprawia on to, co jest w tym modelu na IPS-ie najgorsze, czyli czerń. Matryce VA mają natywnie znacznie, ale to znacznie lepszy kontrast i ta jedna rzecz w modelu chociażby QN95A robi dosłownie 100% roboty i nagle z telewizora, który dobrze wygląda tylko w dzień, dostajemy sprzęt, który pokaże swoje topowe właściwości zarówno w dzień, ale dzięki znacznie lepszemu natywnemu kontrastowi, który to dodatkowo potęguje się z o wiele lepiej wykorzystanym podświetleniem, gdyż kryształy VA znacznie lepiej blokują światło również pod kątem, daje nam nieporównywalnie lepszą czerń i właściwości, które wreszcie wykorzystamy w nocy. Samsung z modelem QN90A na IPS-ie zrobił jeden krok do przodu, aby za chwilę zrobić dwa do tyłu. I nie rozumiem decyzji pójścia w tym kierunku, gdyż takie panele nie powinny istnieć w tej cenie. Mówiąc o cenie, trzeba sobie wprost też powiedzieć, że modele VA na Neo QLEDzie kosztują naprawdę dużo. Jednak jeśli szukasz jasnego telewizora, a OLEDy są dla Ciebie zdecydowanie za ciemne, to gwarantuję, że Neo QLED na VA z jasnością dobijającą nawet do poziomu 1500 nitów pokaże, jak żywo i soczyście mogą wyglądać kolory, nawet jeśli zaraz obok telewizora masz ogromne drzwi balkonowe. Neo QLEDy to ciekawe ulepszenie serii telewizorów od Samsunga. Tylko uważajcie, który model kupujecie w Europie. Naprawdę uważajcie, bo jeden jest znacznie lepszy od drugiego. Pomimo tego, że różni ich dosłownie jedna cyferka w nazwie. No i już jesteśmy po materiale. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się jak najbardziej podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jednak Wam się nie podobał, to wtedy Was proszę o to, abyście zostawili łapkę w dół, napisali, co Wam się nie podobało i dzięki temu będę wiedział, co mogę na przyszłość poprawić. W każdym razie mam nadzieję, że powiedziałem o tym telewizorze dosłownie wszystko, bądź też wszystkie najważniejsze informacje, no bo wiadomo, że o takich rzeczach można gadać dosłownie godzinami.
Jeśli jednak macie jakiekolwiek pytanie, chcielibyście się dowiedzieć czegokolwiek więcej, komentarze jak zawsze są wasze i w komentarzach również mam do was pytanie, czyli jaki chcielibyście, abym telewizor przetestował następnym razem. Dajcie proszę znać, ponieważ jestem tego bardzo, bardzo ciekaw. Mi teraz nie zostało nic innego, jak po prostu życzyć wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.